Dzisiaj w Polsce liberał to jest człowiek, który gardzi maluczkimi, który uważa, że wszystko mu się należy.
Ale to akurat... A może w Polsce dzisiaj nie ma liberałów?
Nie, nie, to pan mówi o Stuarcie Millu?
Albo liberałem.
Pan mówi o walce o wolność? Wolność zaczyna się za bramą zakładu. Otóż jeżeli pracujemy 8 godzin, to przez 8 godzin możemy wypoczywać, być z rodziną, ze znajomymi, z przyjaciółmi, a przez 8 godzin spać i się regenerować. Dzisiaj pracując po kilkanaście godzin, jesteśmy mniej wolni niż w czasach PRL-u, kiedy 8-godzinny dzień pracy obowiązywał. Bo kiedy jestem w pracy, a zwłaszcza dzisiaj, kiedy dyscyplina pracy w związku z obawą przed bezrobociem bardzo wzrosła, to wszystko, co robię, co mówię, gdzie jestem, na jak długo idę na siusiu, zależy od pracodawcy. Jestem zniewolony. Zwłaszcza, że ta praca jest zwykle wyalienowana. Nie jest to praca, którą się robi z przyjemnością. Większość pracy dzisiaj dostarczanej przez rynek, kiedy już nie ma przemysłu, kiedy właśnie kultura upada, to jest praca w usługach, w takich coffee shopach, gdzie regulamin polega na tym, że przez 10 godzin zmiany nie wolno nawet na chwilę usiąść, trzeba ciągle stać, bo wtedy się jest wydajniejszym i bardziej usłużnym. Otóż wolność zaczyna się za bramą, więc jeżeli wrócimy do czegoś, o co walczymy my socjaliści jeszcze od XIX wieku, 8 godzin pracy, 8 godzin wypoczynku, 8 godzin snu, to będziemy wolni. A dzisiaj mamy zniewolenie. Pracujemy za tak mało pieniędzy, że jesteśmy zmuszeni do pracy ponad siły. Poza tym, kiedy pan idzie po zakupy,
Tylko w te 8 godzin pracy, 8 godzin wypoczynku i 8 godzin snu można nie zbudować niczego. A jak pan niczego nie zbuduje, to pan nic nie będzie miał.
to
I żadne państwo pana...
pan potwierdził moją tezę, że pan chce budować dobrobyt garstki Polaków i dobre wskaźniki i dobre samopoczucie premiera za cenę cierpienia większości społeczeństwa, które nie widzi rodziny, które wracają
Nie, bo ja się nie zgadzam z pana sposobem myślenia.
do domu zmęczeni jak zwierzęta i nie są w stanie, nie mają siły zapytać dzieci, jak było w szkole.
A wie pan, kto najciężej pracuje? Ten, kto tworzy własną firmę. Pracuje po 18 godzin dziennie, po 20 godzin dziennie.
No tak, ale jego perspektywa jest taka, że się dorobi, a tamci, których zmusza do podobnej pracy, dorabiają się najwyżej garbu.
Ale zaczyna od zera. To jest ten sam punkt startu.
I co z tego? I co z tego? I co z tego?
No dobrze, to jak to pan zasuwa 18 godzin dziennie i potem pan myśli, dobra, a pan by go od razu obarczył wielkimi podatkami.
I zdobywa przewagę. Dobrze, ale ja mam pytanie. Dlaczego ktoś, kto pracuje za płacę minimalną po kilkanaście godzin, ma być porównywany z kimś, kto przez te kilkanaście godzin dorabia się majątku?
Ale jakiego majątku?
Ja znam ludzi spod Warszawy. To jest chory model.
O jakim pan majątku mówi?
Chciwość, uznanie, że mnożenie dóbr jest drogą do szczęścia, powoduje, że ci ludzie pod Warszawą, z takiego Radzymina, Wyszkowa,
Ale oni dają pracę innym.
oni harują.
Gdyby oni nie zasuwali, to by pana bezrobotni nie mieli gdzie pracować.
Porozmawiajmy o nich przez chwilę. Nie, porozmawiajmy przez chwilę o nich. To są bardzo mili, uczciwi ludzie.
Którzy nic nie zrozumieli z życia. Człowiek się rodzi i żyje, żeby być szczęśliwym. Tymczasem oni w wieku...
Ale pan chce zdefiniować szczęście.
Ale pan mi ciągle przerywa. Otóż człowiek jest szczęśliwy, kiedy jest z rodziną. Człowiek jest szczęśliwy, kiedy jest z przyjaciółmi. Człowiek jest szczęśliwy, kiedy ma dostęp do kultury. A kiedy jest zwierzęciem czy maszyną do zarabiania pieniędzy, to to jest życie bydlęce.
Ale pan sobie...
To jest życie bydlęce. I ja widzę tych ludzi, którzy postawili sobie z pustaków olbrzymie wille i zmarli na zawał.